Siemano widzowie, z tej strony Magnus trzysta dwa. No i właśnie, stało się. Yy, mam już mój domek prawie cały zbudowany. Przepraszam, że tego nie wrzuciłem. Ale to wam wszystko zaraz wyjaśnię. <clears throat> Może sobie ściszę. E, więc tak. Ogółem stało się to. Ja pomyślałem, że sobie po prostu jakoś zanimuję te filmiki. E, że wiesz, po prostu tam coś wytnę, nie? Coś tam jakiś tam krótki napis, jakieś intro nawet. I to wszystko mi wychodziło, tyle że mm, okazało się, że przyciąłem kilka rzeczy. E, a potem jak już przyciąłem jakieś chyba dwie sceny uciąłem, to potem już nie mogłem ucinać, mi się cały projekt restartował. Więc tamten odcinek ja mam nagrany, ale po prostu trwa szesnaście minut i czasami nic nie mówiłem, bo myślałem, że to wytnę. I no. To wszystko z mojej strony, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale myślę, że i tak nie wiem, czy by was interesowało oglądanie tego, jak ja buduję domek. Dobra. No, ogółem mam właśnie taki plan, żeby był piętrowy, żeby miał właśnie taki balkon. Fajny. No. Aha, nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy, kiedy ja go oswoiłem. <laughs> Szczerze nie pamiętam, ale mam pieska. Kurde, zapomniałem, czy wam powiedziałem, czy nie. Ale mam tutaj pieska. Myślę, że go nazwę Bubek. Jesteś Bubek. Dobra. E, no, tutaj nie ma tego okien, bo tutaj będzie stał enchanting table. Więc no. E, tak, dokończamy. Dobra. Sorry, się zbiłem z tropu. Już sobie takie schodki zrobię. Dlaczego tak nie, niespecjalnie stawiam podwójnie? E, po prostu... Mm, ojej. Po prostu mam takiego pada. Jezu. Ja sobie z padem łączę. I wtedy buduję. No. A dzisiaj tak na spontanie odpaliłem filmik. O, patrzcie, jak mi się podwójnie stawia, nie? O. No, trochę będzie z te męczenia. Ale te pady od PlayStation tak jakoś mają. Nie wiem, czy od Xboxa też tak mają. Że tak się dziwnie łączą.
Czekajcie, zbiorę to, bo tutaj wszystko jest na wagę złota. O Jezu. Dobra. Prześpimy się. Myślę, że dzisiaj dokończamy ten most i robię głosowanie. Czekajcie, zobaczymy, jak tam nasze plony. No, o. Domek tak się prezentuje. No. I bym to zebrał, ale jeszcze poczekam, aż reszta wyrośnie. No, te drzwi w ogóle przeniesiemy tutaj. Chociaż tutaj się da, bo tutaj są schody na wejściu. Tak, są. No weź stąd. A dobra, będziesz mi pomagać. Mhm. Trochę się nie przygotowałem na ten odcinek, po prostu kliknąłem nagrywanie. Połączyłem kontroler, włączyłem Minecrafta i to tyle. Ale myślę, że to <laughs> jakoś wam różnicy nie robi. Myślę, że was to trochę może średnio obchodzić. No. E, w następnym odcinku myślę, że już sobie zbudujemy most. No, może jakimś innym jeszcze sobie coś innego zbudujemy. Nie wiem. Aha! Jeszcze myślę, że będę chciał zrobić piwnicę. No i widzisz, Magnus, po co ty tyle tego stawiałeś? Okej. To jeszcze tylko belki na dach. Ja nic nie mam u siebie. Nie. E, no. Dobra, musimy iść po drewno. Że... Albo nie, wiecie co, nie będę prosił o jakieś lajki. Co ja jestem. W ogóle chciałbym wam bardzo podziękować yy, za to, że yy, tak, tak się wybił mój poprzedni filmik. Znaczy short. Bo wrzuciłem shorta. Nie wiem, czy patrzyliście na moje posty, ale byłem w Warszawie i publikowałem moje posty z Warszawy. No. I nie, to nie chodziło o to, żeby się pofleksować, że byłem w Warszawie. Tak po prostu. <laughs> For fun. E, no. No i tam właśnie w Warszawie nagrałem takiego shorta z Tofisiem, jak śpi na parapecie. Chyba tak, chyba na parapecie. No i na obecną chwilę on ma trzy przecinek sześć tysiąca wyświetleń. To jest niesamowita liczba. Więc chciałbym wam za nią bardzo podziękować. No. A co ja będę się bawić? Jak stary Minecrafter. A, no. Dobra, sobie wejdźmy. Myślę, że na razie będziemy tak łoić tego Minecrafta, bo on się całkiem ładnie trzyma u mnie na kanale.
Więc... I myślę, że wam też się podoba. Bo właściwie chyba nie mam takiej serii. Nigdy nie miałem. Która by się tak wybiła. Yy, też mi dużo subskrypcji przybił, przybyło. Więc tak. No to w sumie tyle. E, tutaj jeszcze dorobimy taki daszek, żeby to ładnie wyglądało. Żeby to było dotąd. No. Aha, a co do animowania, to jeszcze tam popatrzę, nie? Do tego montażu. Mm. Mm. Dobra, myślę, że teraz nam wystarczy. Będę... O. Okej, tutaj nam brakuje jednego bloczku, bo żeby to nie było aż takie... Żeby nie dotąd, bo to będzie po prostu według mnie dziwnie wyglądało. Po prostu tak sobie zróbmy. I wiem, że tutaj jakiś postawiłem podwójnie. Ten. Dobra. Ale dach mamy za sobą. Najbardziej nigdy, zawsze nie lubiłem dachów robić. Bo po prostu się z nimi tak trzeba było bawić. Mhm. Zróbmy sobie płotki. Jeszcze kilka sticków. No i resztę znowu płotki. Dobra. Um, nie wiem, czy teraz słychać pada mojego, bo sobie go trochę odsunąłem. Więc mam nadzieję, że już nie słychać mojego pada aż tak. Bo sobie oglądałem moje inne filmiki. No i trochę go tam było słychać. Więc no. Mam ogółem nadzieję, że teraz słychać już nie będzie. Aha. Nie, naprawdę mi jeszcze jednej, jednej belki brakuje. Czy ja muszę robić Life could be a dream, life could be a dream, shaboom, hey, life could be a dream, that I will take you home, the lama strabaf, shiboom, that I told you, and only done what you love, life could be a dream, sweetheart. No, myślę, że dzisiejszy filmik będzie taki trochę krótszy. W następnym już wybudujemy ten most. No, to ładnie wygląda. Dobra. Hop, hop. Wożę się szybciej od karetki. Dobra. Mm. Swoją drogą.
Nie wiem, czy dawno nie wrzucałem żadnej piosenki, widzowie. Więc myślę, że to trzeba nadrobić. Zobaczycie, zobaczycie jak się moje skillsy w tym w rapowaniu zmieniły. Chociaż się boję, że na gorsze. Ale ładne, że coś będzie, nie? Siup, siup, siup. No proszę, jak to wygląda ładnie. Tylko że teraz tak. Bierzemy sobie kobela. Wasz już chyba odstawiamy. Tylko się po was zgłoszę. Aha. No i bierzemy jed-, tylko jedną parę drzwi. Chociaż nie wiem, czy tam już nie dałem drzwi. Dałem. Genialnie. Dobra. Whatever. Zrobiłem też budę mojemu bubkowi. O. To będzie fajne, patrzcie na to. Weźmiemy sobie crafting table. Postawimy go tu. Mm, albo nie. <laughs> Mm. A dobra. Tutaj sobie damy furnance. Łóżeczko sobie damy tutaj i od razu sobie damy, żeby... Albo wiecie co? Tutaj będą stać dwa inne piecyki. Łóżeczko sobie postawimy na górze. Już ja chyba sobie po nagrywkach dam te okna. Mm, więc no. Ale też myślę, że... Myślę, że by was nie interesował filmik, jak buduję domek, chociaż... Może. O Jezu, teraz to przenieść. Dobra, to już sobie potem przeniosę. No, fajnie, że jestem już cały ten w zbroi. Mhm. Dobra. Łóżeczko sobie tutaj dupniemy. Tutaj będą skrzynki. Ogółem będzie tutaj taki magazyn. No, mam teraz piękny widok na dziurę. No i na wioskę, no ale... Myślę, że jako taki początkowy domek bardzo ładny mi wyszedł. Gdzie ja to jednak umiem prawić komplementy. A jakie skromne. O, czekajcie. Jestem leniwy. Wam się przyznam. Chociaż myślę, że niektórzy to mogą wywnioskować. Zrobimy sobie łopaciren. Mhm.
Tylko sobie zmienię te deski. Dobra. Dirt, ty sobie idziesz. Łopata wchodzi. Aha. Okej, zobaczymy, czy nam starczy. Oczywiście potem nie będziemy niszczyć. Bo szkoda tego. Zawsze będzie jakoś oszczędniej, nie? Pod skrzynką to akurat widać, to to sobie usuniemy. Mhm. Proszę mi się nie... O, postawiło mi się podwójnie. No, genialnie. No, i zaraz mi się kara padnie. Dwa. Dwóch mi brak. Chociaż! Zrobimy życiową sztuczkę. Co? Aha. Mm-mm. Ty nie tu, stary. Ty tu. O, no i widzicie. Mhm. Dom sobie jeszcze oświetlimy. Wiesz, tak trochę przedłużam. Ale myślę, że oświetlimy go i już. Co, już mam pochodnie? O kurde, i to ile? Yy. O. Dobra. Tutaj nie postawimy. Tutaj możemy dać. Bo tam będziemy musieli dać na tych już bookshelfach. Okej i okej. Jeszcze sobie balkon oświetlimy, bo nas stać. <gasps> Nie. A. Aha. Dobra, to już sobie kiedyś zrobię. Okej, widzowie. No, o, ściął mi Minecraft. To sobie damy tu. To sobie damy to. O, możesz mnie cmoknąć w pompkę, wiedźmo. <laughs> Dobra. No to ja się z wami żegnam. Papa, hej i cześć. Pamiętajcie. No to elo, widzowie.